Tiger 900 to najważniejszy motocykl dla Triumpha, ponieważ motocykle w klasie Adventure oraz motocykle w klasie Street to są najpopularniejsze sprzedażowo sprzęty w całej Europie. I w związku z tym, że na testach długodystansowych mamy wersję Rally Pro i jest tutaj też mój były Tiger GT Pro, który jest motocyklem przedliftowym, to możemy sobie te motocykle porównać. I porównamy sobie GT do Rally oraz wersję przedliftową do poliftowej. Ja wiem, że ten materiał będzie dla osób, które wybitnie interesują się akurat Tigerem, ale mając taką okazję, żal by było nie skorzystać. Ja jestem Daniel, wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie Tigery z bliska. Tiger 900 został wprowadzony na rynek w 2020 roku. Przedtem była 800, którą też miałem okazję pojeździć, natomiast kiedy wprowadzili 900, zrobili ją bardziej adventure'ową, mniejszą, lżejszą wizualnie i jednocześnie mocniejszą, to stwierdziłem, że to jest motocykl dla mnie. Już adventure'owy, ale jeszcze bardzo łatwy w prowadzeniu i przyjemny. I też stałem się jednym z pierwszych właścicieli tego motocykla w Polsce i była to ta wersja, która tutaj jest dokładnie ten motocykl, ten egzemplarz. I kiedy kupowałem wersję GT, to nawet nie myślałem o rally, bo rally była wtedy marketingowo pokazywana jako motocykl super offroadowy do zadań specjalnych i stwierdziłem, że nie, to będzie za dużo jak na początek. Nawet tutaj, nawet w wersji GT na początku jeździłem z obniżoną kanapą, bo przesiadając się z nakedów czy motocykli sportowych na coś takiego, to i tak był spory przeskok na taką wygodną pozycję siedzącą, wyprostowaną i na motocykl ze sporym prześwitem. I teraz po latach stwierdziłem, że trzeba sobie pojeździć wersją rally, bo wcześniej nie miałem okazji jeździć nim dłużej niż tylko chwilę. A takie wiecie, 20 km to jest niewiele, czy tam nawet 100 km. Na tym motocyklu w wersji rally przejechałem 2000 km i myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie te dwa motocykle ze sobą zderzyć i podsumować. I powiem Wam tak, że pierwsze wrażenia, pierwsze kilometry po przejażdżce na rally otworzyły mi trochę głowę, a nawet zrobiły taką wyrwę w głowie, bo ja się zastanawiałem, czy w ogóle jeszcze jest sens wracać do motocykli Adventure. I cała różnica, też marketingowo myślę, że oni też tą różnicę pchali w tą stronę, cała różnica pomiędzy tymi dwoma motocyklami, bo one różnią się 6 kilogramami, nawet nie całymi 6 kilogramami, a poprzednia generacja to było niecałe 4 kg różnicy. Więc tym się nie różnią. Silnik jest taki sam, właściwości silnika są takie same. Cała różnica poszła tutaj, przede wszystkim w zawieszenie. Mamy tutaj zawieszenie, gdzie z przodu skok wynosi 240 mm, jest to zawieszenie Showa i z tyłu mamy zawieszenie, którego skok wynosi 230 mm.
W GT dla porównania z przodu mamy 180, więc tu jest i tak nieźle, ale różnica w tym zawieszeniu i to zawieszenie plus koła, ponieważ tu z przodu mamy 21, tu mamy 19, robi całą różnicę. I teraz wiem, że niektóre osoby będą mnie hejtować, ale nie. To, że mamy wysokie zawieszenie, wysoki skok zawieszenia tak naprawdę i takie ogumienie i felgi z przodu wcale nie zmienia tego motocykla w stricte offroadowy pożeracz. Bo takimi motocyklami dla mnie są lekkie enduro. Te motocykle ok, są do tego lepiej przystosowane niż ich odpowiedniki szosowe, ale wciąż, żeby robić na nim to, co pokazują nam w materiałach marketingowych, kosztuje ogromną ilość wiedzy i doświadczenia. Mało tego, nie pokazują nam wszystkich gleb, które po drodze się wydarzyły. Poglądajcie chociażby Enduraka, który też czasem pokazuje kompilację swoich gleb i to wszystko jest dużo trudniejsze niż nam się wydaje. Ale tak, dzięki temu, że mamy takie zawieszenie i takie opony, jesteśmy w stanie jeździć w zasadzie po każdym typie drogi. Póki możemy to nazywać drogą, możemy tamtędy przejechać i to mając ze sobą kufry lub, jak ja wolę, sakwy. To się da zrobić dużo łatwiej niż w przypadku wersji GT. Chociaż GT-kiem też zajedziemy bardzo, bardzo daleko. Natomiast z mojego, tutaj u mnie było to ogromna różnica właśnie, że kiedy przesiadłem się na wersję rally, to to zawieszenie mnie oczarowało i to było to, co sprawiło, że tym motocyklem bardzo chętnie jeździłem. Ok, ja przesiadłem się z taboretu, bo Bober w ogóle nie ma zawieszenia praktycznie, mimo że jest z tyłu Fox włożony. I Supermoto, które też ma spory skok zawieszenia i jest raczej motocyklem twardym, ale przesiadając się nawet ze zwykłego Nakeda na taką wersję rally, to po prostu płyniemy. Nieważne ile dziur ma droga, po prostu płyniemy. I to mi się najbardziej podoba <clears throat> i myślę, że to jest największa różnica pomiędzy tymi motocyklami. I jeżeli ktoś się zastanawia, że mając 1,75 m rally będzie za dużym motocyklem, ja tak na początku myślałem, to nie. Owszem, różnica w obniżeniu kanapy, bo tu i tu możemy sobie kanapę obniżać lub mieć standardową wysokość. Co ciekawe, można w ogóle kupić jeszcze obniżoną, seryjnie obniżoną kanapę, żeby było jeszcze niżej. To okazuje się, że kiedy obniżymy tę kanapę, jest 4 cm wyżej. To prawda, ale w związku z tym, że jest to kanapa stosunkowo wąska, z przodu wycięta, to i tak jestem w stanie przy wyższym obcasie, w butach turystycznym to jest norma, dosięgać spokojnie całą stopą podłogi. Więc wcale nie czuję się, żeby na wyższym motocyklu przy wolnych manewrach lub przy zatrzymywaniu się było mi gorzej niż w przypadku niższego GT. Powiedziałbym, że ta różnica tutaj jest marginalna i żałuję, że nie odkryłem tego szybciej. Jeżeli zapytacie się mnie o różnice silnikowe, ponieważ tutaj mamy 95 koni, tutaj mamy 108 koni, to różnica jest odczuwalna. Ja na początku myślałem, że w ogóle tych koni jest więcej niż 108, typu, nie wiem, 115, 120 koni nawet, ponieważ Kiedy zobaczymy sobie na papier, to różnica w zasadzie jest niewielka albo znikoma, bo to jest 400 obrotów, szybciej dostępny moment obrotowy, który wzrósł o 3 Nm. To jest niewiele. Ale to, czego nie przeczytamy w katalogu, czy też z opisu danych technicznych, to co ja Wam mogę powiedzieć, to jest fakt, że mam wrażenie, że ten motocykl jeszcze szybciej się zbiera, przyjemnie się zbiera. To nie jest ogromna różnica. No bo umówmy się, 13 koni to nie jest duża różnica, ale dzięki temu, że on szybciej jakby z dołu bierze i przede wszystkim on już też, ja przynajmniej miałem takie odczucie, że kiedy tutaj jadę 90 na godzinę, to nie mogę zapinać szóstki, bo on zaczyna lekko rzeźić, że to nie jest jego ulubiona prędkość obrotowa, że szóstkę zapinać dopiero przy przekroczeniu 100 km na godzinę. Tutaj przy 90 spokojnie wrzucamy szóstkę. Widać, że Triumph popracował nad tym dołem. Jednocześnie środek jest jeszcze mocniejszy i według danych technicznych góra również, bo ta cała para w koniach mechanicznych poszła w górę. Natomiast też nie ma takiego momentu jak w czterech cylindrach, że kręcimy go pod te czerwone pole i on pod sam koniec wybucha. Nie, tutaj wszystkie zalety dwóch i czterech cylindrów się spotykają, ale jednocześnie są one, nie chcę powiedzieć wykastrowane, ale zmienione. Czyli mamy bardzo mocny środek, bardzo mocny środek, szybko startujący dół, ale góra jest taka, nie chcę powiedzieć pusta, ale bez wystrzałów. Ona po prostu jest bez wystrzałów. Tym motocyklem jeździ się fajnie, dynamicznie, ale to nie jest ogromna zmiana w stosunku do poprzednika. Powiedziałbym, że jest to właśnie lekkie rozwinięcie. Zmieniły się również wyświetlacze i dla jednych to będzie dobre, a dla innych mniej dobre. I już Wam tłumaczę, o co chodzi. Ja nie wiem, czy jest lepiej, czy jest gorzej, jest po prostu inaczej. Generalnie wyświetlacz stał się czystszy, grafika stała się czystsza, jest mniej informacji dostępnych, ponieważ takie informacje jak na przykład temperatura płynu chłodniczego, przebiegi czy spalanie, one zniknęły. Możemy sobie je odpalić z boku, jeżeli mamy taką potrzebę wybrać któryś z tych trybów, ale to nie jest tak, że mamy wszystkie informacje naraz dostępne na tym wyświetlaczu. I plus jest taki, że włączył się minimalizm i to jest spoko, bo jesteśmy społeczeństwem przebodźcowanym i ja rozumiem, w pełni przyzwyczaiłem się do tego, mogę mieć mniej informacji. Natomiast minus jest taki, że wtedy to wszystko mieliśmy wyciągnięte i osoby przyzwyczajone do takiego dużej ilości informacji naraz mogą mieć z tym problem, tak? I teraz menu jest troszkę bardziej skomplikowane, nie wystarczy lecieć góra, dół i przeklikujemy sobie wszystko, tylko jeszcze prawo i lewo, ponieważ te menu jest podzielone, ono jest czytelne, ale niekoniecznie najlepszą opcją jest jazda i wybieranie tego, co potrzebujemy w menu. Raczej warto sobie ustawić to, co w tej chwili potrzebujemy. Dla mnie to jest na przykład albo spalanie, albo dystans i tak naprawdę cała reszta mnie nie interesuje. I teraz jeszcze jedna mała dygresja.
Ostatnio były badania, że ludzie coraz mniej interesują się mechaniką. Wprawdzie mówimy o samochodach, ale że interesują się coraz mniej. Raz w roku na serwis i nic więcej Cię nie interesuje. I w przypadku motocykli też tak jest i producenci robią to celowo. Na przykład zniknęła informacja na temat temperatury płynu chłodzącego. Musimy się przez menu przeklikać, a akurat to można było gdzieś zostawić, chociaż jeszcze lepiej byłoby mieć temperaturę oleju w silniku. W niektórych samochodach to występuje, w motocyklach dosyć rzadko. Więc jeżeli producenci nam to też zabierają, to później trudno od użytkowników oczekiwać jakiegoś większego zaangażowania. To, co się jeszcze zmieniło, a w zasadzie nie zmieniło, to hamulce, ponieważ w jednym i w drugim przypadku mamy hamulce Brembo, duże tarcze 320, zaciski radialne, pompy radialne, ale w moim odczuciu rally po lifcie zaczął hamować lepiej. To nie jest tak, że tu było źle, tu po prostu hamuje lepiej.
Momentalnie, nie? To jest piękne.
I myślałem, że może zmienili coś z tymi zaciskami, albo dali większe tarcze hamulcowe i dopiero kiedy wszedłem sobie w dane techniczne, okazało się, że nie. I dopiero kiedy poszukałem dalej, okazało się, że Triumph zastosował pewien podstęp, a w zasadzie technologię, którą Honda zaczęła już robić 25 lat temu w swoich motocyklach, ale oczywiście czasy się zmieniły, tutaj też to jest skonstruowane inaczej. Natomiast polega to na tym, że kiedy hamujemy mocniej przodem, to hamuje również tył. Więc w rezultacie układ hamulcowy jest taki sam. W praktyce mamy odczucia, że motocykl hamuje wyraźnie lepiej. Ale w jednym i w drugim przypadku to, co mi się osobiście podoba, to fakt, że kiedy hamujemy, to my to czujemy. Tak? Czujemy, co się dzieje z klamką hamulca, czujemy, jak zachowuje się motocykl i czujemy, że hamujemy. Niestety w przypadku fabrycznych opon rally, to nie są opony, to są opony szosowe, nie? To jest, powiedziałbym, 90% szosa, 10% offroad. W przypadku Tigera GT mamy Scorpiony Traile dwójki, które są znacznie lepsze niż Nexy, które były wcześniej i one się tutaj super spisują. Jeśli chodzi o Bridgestony, te akurat konkretne, które są na wersji rally, ja jeździłem na S21, S22 i to są fajne gumy sportowe, ale akurat jeśli chodzi o te wersje turystyczne, to mam co do nich zastrzeżenia. Ja wiem, że przy Triumphie mam często zastrzeżenia do opon, przy Ducati do hamulców, szczególnie z tyłu, ale no z czegoś to wynika. I tutaj bardzo często dochodzi do tego, że jedziemy już jakieś 30-40 minut, opony są teoretycznie dogrzane, mają swoją temperaturę pracy, a i tak przy ostrzejszym hamowaniu najpierw słyszymy pisk opony i wtedy czujemy, że do gry wchodzi ABS, który tą oponę utrzymuje na asfalcie. Nie ma w tym nic nerwowego, bo motocykl nie zatrzęsie się jakoś mocno. Delikatnie tył potrafi zawężykować, szczególnie kiedy jesteśmy w pochyleniu. Nie jest to nic strasznego, natomiast Widać po prostu, że opona najpierw walczy o tą przyczepność, a dopiero później skutecznie hamuje. Gdzie w przypadku innych opon, na których jeździłem, takiego efektu, chociażby Metzelery, czy nawet jeżdżąc na Mitasach, to nie miałem takiego właśnie efektu z tym hamowaniem. Ale to jest kwestia taka, że zmieniamy opony i zapominamy o temacie, natomiast wspominam o tym, bo jest to coś dziwnego dla mnie. Warto powiedzieć również o światłach i to jest taka ciekawostka, że jeżeli chodzi o te światła, halogeny tak naprawdę doświetlające zakręty, czy też pobocza, to one są fabryczne. W jednym i w drugim przypadku w wersji Pro są one fabryczne. I myślałem, że one po prostu, nie wiem, różnią się kolorem, bo to jest inna wersja kolorystyczna motocykla. Okazuje się, że po zmroku to widać wyraźnie, one świecą mocniej w wersji poliftowej, nie wiem czy tylko w rally, czy też w GT-ku poliftowym, one świecą po prostu mocniej, więcej pobocza widać, więc to też jest spoko. Pojawiło się też automatyczne światło, to oznacza, że jak odpalę sobie ja światło do jazdy dziennej, czyli tutaj brewki, to kiedy się ściemni, motocykl to wykryje, odpala sobie zwykłe światła do jazdy drogowej, czyli światło mijania. Więc to też jest spoko, niby nic, ale już tutaj w tym motocyklu też to mamy, to się pojawiło. Zmieniły się również siedziska, to nie jest jakaś ogromna zmiana, natomiast też mam wrażenie, że te poliftowe są nieco twardsze, a jednocześnie wygodniejsze i zrobienie 500 km nie odbija się jakoś negatywnie na kręgosłupie czy pośladkach, a mówię o tym dlatego, że w ostatnich miesiącach miałem problemy z kręgosłupem i zaskakujące jest to przyjemne, że tutaj tych problemów nie mam. Ale to nie jest kwestia wyłącznie siedzenia, bo przypuszczam, że to jest połączenie siedzenia z miękkim zawieszeniem, które ma wysoki skok i całościowo daje tutaj ten efekt. I żeby nie było, że to są tylko moje wrażenia, to za chwilę jeszcze wypowie się właściciel tego GTK, który pierwszy raz, to jest ważne, nagramy sobie to na gorąco, będzie jechał wersją rally i mnie interesuje to, czy on też zauważy podobne rzeczy, czy też zwróci uwagę na inne rzeczy niż ja. Dobra, jest z nami Marcin, który sobie teraz pojeździł rally po raz pierwszy i specjalnie jeszcze nic nie mówił, mówię mu zamknij się, nic nie mów. Teraz możesz mówić.
Teraz mogę mówić?
Teraz możesz mówić.
Kurde, bo cały czas mnie rypałeś za to, że próbuję się odezwać.
Kocham swoją mamę. Tak.
Przede wszystkim kanapa. To jest cud dla mojego tyłka, bo jest różnica zdecydowana.
Czy jest różnica?
Na tej czuć, ja mam dosyć szeroki tyłek, I czuję, że na tej kanapie mam podparcie, może nie całego, ale znacznej części w porównaniu z tą przede wszystkim. Tutaj na strzał zrobię 200 km, robię przerwę. Tutaj, no tutaj zrobiłem, nie wiem, może z 15, może z 20 teraz kilometrów.
No to była krótka jazda, tak.
Ale od razu jak tu wyjechałem kawałek dalej, no to jest czuję to podparcie po prostu, jest fajnie.
Okej.
Jedyne, czego mi brakuje, to podwyższenia kierownicy. Tu dołożyłem...
No to już zrobiłeś właśnie, nie? Też SW Motecha. Ja mówiłem w filmie, że właśnie warto to zrobić. A zrobiłeś 20 mm, czy jakie dałeś tam?
Tak, 2 cm dołożyłem SW Motecha i już jest lepiej. Na początku jak tylko przełożyłem, nie czułem różnicy.
Mhm.
Ale teraz jak jeżdżę tym już całkiem sporo i wsiadłem od razu na tego, to jednak ciągnie mnie do przodu trochę.
Też bym tutaj tak zrobił, żeby dać tą kierownicę właśnie wyżej.
A ja 1,88 m mam i 110 kg, więc no ta pozycja, aczkolwiek tutaj czuję, by trzeba było to pomierzyć pewnie, a nikt tego nie będzie mierzył, że w kolanach lepiej jednak ułożenie jest tutaj. I
A jeszcze możesz podwyższyć sobie siedzisko, bo jest obniżone. Bo ja mam krótkie nogi.
tak, przyznam szczerze, wjechałem, to może będzie na nagraniu, jak puścisz z GoPro, w takie miejsce, gdzie przednie koło mi wleciało w dziurę. Dodatkowo jeszcze był garb, na którym stało tylne koło. No i już tak stałem, tak wycofać, to musiałem się bujnąć parę razy. Pewnie z GoPro będzie to komicznie wyglądało. No i wpadłem kołem w dziurę. Wsteczny by się przydał. Ale całkiem spoko. Jest mocniejszy, to czuć.
Ale czuć, że jest mocniejszy, bo to jest 13 koni tylko, nie?
Czuć. Ja tu jeżdżę na normalu, czasami na sporcie.
Tutaj tak samo.
Tutaj, mimo że on jest na normalu, to czuję, jakbym jechał tutaj trochę tak jakby na sporcie. Więc ten jest żwawszy, taki agresywniejszy. No i fajnie się tym jedzie. Amortyzator czuć, że on płynie. Nawet po prostej drodze, jeśli mamy falę na asfalcie, to czuć, że on sobie tak płynie, fajnie buja. Jest wyżej, znacząco się siedzi wyżej. Tego
A jak dziury? Wjechałeś na jakieś dziury?
no pojechałem i na szutry, i kawałek kocimi łbami. No jest fajnie. Studzienki też zaliczyłem. Musiałbym się przejechać bezpośrednio od razu tą samą trasą, to bym powiedział, ale jest bardzo miękko, bardzo przyjemnie. To, co też zasługuje na pochwałę. Nie wiem, nie znam danych, co się zmieniło, co się nie zmieniło. Czy Quick Shifter został poprawiony w tym modelu.
Nie ma tego właśnie wypisanego, ale ja mam takie wrażenie, że lepiej działa.
Zdecydowanie lepiej. Szczególnie jest to odczuwalne przy zrzucaniu biegów.
Tak.
To tu jest takie maślane odczucie, jak nóż w masełko.
Ale ja nawet, bardzo miękko, przyjemnie, tak.
Tak.
Ale ja nawet zauważyłem, że przedtem było tak, <clears throat> że motocykl musiał mieć mocno ten gaz otwarty, nie? Z pełnej garści, żeby on ładnie przebijał biegi do góry. A teraz wyjeżdżam sobie z ronda, mam otwarty gaz, ale trochę i też wchodzą.
Znaczy tu wchodzą bardzo fajnie. Jedynie ostatnio miałem przygodę po wymianie napędu, został odpięty, podpięty, więc on chyba musiał się dostroić, aczkolwiek wolałbym jechać jeszcze na jakąś adaptację, bo chodził tak se, teraz już jest ok, ale tutaj to jest bajka. Chciałbym mieć ten quick shifter w tym motocyklu.
Ja bym chciał mieć to zawieszenie.
Ogólnie chciałbym mieć może i ten motocykl z tą dokładką kierownicy, bo jest...
A sprawdzałeś hamulce?
Hamulce też są lepsze, tylko nie wiem, z czego to też wynika.
I to też jest ciekawostka, bo one nie są lepsze, one są takie same, ale zastosowali tutaj ten system łączony, że jak hamujesz przodem, to jednocześnie hamuje też tył.
A, to dlatego, bo przede wszystkim ja jestem nauczony na jeden palec jeździć.
I tylko to. No ja też, ja dwa.
Ja jestem nauczony na jeden, wiem, okej, to błąd, ale
Nie, każdy ma inaczej. I jak popatrzysz sobie na zawodników, to tak samo jest. Jedni trzema, inni całą dłonią, jeszcze inni właśnie tylko jednym lub dwoma palcami. To jest bardzo indywidualne podejście.
aczkolwiek tutaj czasami dokładam drugi palec. Jak gdzieś tam sytuacja awaryjna, albo jak jadę w takim ruchu, że i też chcę trochę się porozglądać, bo jest fajnie, ale jest duże natężenie, to wolę mieć jednak w obwodzie te dwa palce. Tutaj ten jeden się spisuje rewelacyjnie. Myślę, że gdybym on miał możliwość zrobienia stupi, to tym jednym palcem myślę, że spokojnie, jeśli by tam nie odcięło, elektronika by pozwoliła na to. I czuć, że większe koło, mniejszy kąt natarcia na przeszkody. Bardzo fajnie, jeśli są studzienki, jeśli są kamienie nawet, bo jechałem taką drogą, gdzie świeżo albo równiarka, albo tłuczeń był wysypany, więc dużo takich sporych kamieni. To na tym motocyklu, czy też na innych, jak jeździłem poprzednio, miałem fazera, więc unikałem takich dróg, a musiałem czasami takim jechać. To tego unikałem. Ten dużo lepiej sobie radzi. Oczywiście to tak jak już wspomniałeś, to nie jest krosówka czy tam enduro, ale można trochę pewniej się zjeżdża na drogę.
Nie. Można jechać tam, gdzie już nie ma drogi, ale żeby skakać, to trzeba mieć bardzo dużo umiejętności.
Tak, ale płynie. To fakt, że płynie, siedzi się wygodnie. Mówię, to siedzenie, ten quick shifter, to najchętniej jakbym teraz mógł, to bym przełożył, albo może byśmy się wymienili motocyklami, tylko byś musiał przełożyć mniej dokładki do kierownicy.
Kierownicę.
Tak, tak. Co do wyświetlacza, nie mam zdania. Jest ok, jest inaczej i ten.
Ja też. Jest inaczej, nie?
To do czego trzeba się przyzwyczaić. Deflektora mi trochę brakuje. Jak już wspomniałem, mam 1,88 m. Duży strumień powietrza idzie mi tutaj na szybę. Przy deflektorze, tak jak tutaj sobie założyłem, różnica jest taka, że aż takiego strumienia nie mam tu, tylko gdzieś tu, więc nadal zachowuję sprawną wentylację kasku. Chciałem sobie wymienić szybę na większą, ale przy jeździe w upale stwierdziłem, że to nie ma sensu, że wolę tam się lepiej ubrać, cieplej ubrać.
Zawsze jest coś za coś, nie?
Tak, tak. Wolę się cieplej ubrać, a mieć tą sprawną wentylację. No, nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Są mankamenty obu motocykli, które bym jeszcze poprawił, ale generalnie bardzo fajne.
Znaczy to...
Myślę, że motocykle do dalekiej, jak i krótkiej turystyki w zupełności wystarczają.
A jakie mankamenty byś poprawił?
mankamenty. To, co mi się nie podoba, to już raczej jest taka upierdliwość, chociażby osłona amortyzatora jest zawsze uwalona od błota.
No, tak.
Tak samo tutaj jest ten wylot, tak samo i w polifcie, jak i w przedlifcie ten wylot tutaj za światłem jest ta dziurka. Są dostępne z drukarek 3D zaślepki.
No też jest zawsze uwalone to, no.
Też jest uwalone. A poza tym nic. Cały interfejs tutaj na kierownicy, wszystkie przyciski mi pasują.
No one są zresztą bardzo, chyba takie same dokładnie.
Przyznam, że awaryjki mogłyby być trochę w innym miejscu zlokalizowane, bo jednak sięgnięcie palcem, czy tam nawet jak się jedzie i czasami trzeba lepiej nie odejmować gazu, a włączyć awaryjki, no to jednak trzeba tą rękę jakoś tak...
Wiesz, co ci Triumph powie? Że one są tam umiejscowione, bo to się nie psuje, nie ma sensu tego włączać.
No tak, tylko jak motocykl się zepsuje, to może elektronika padnie i po prostu awaryjki nie będą działały.
I też nie będzie działać to. Ale ciekawostkę ci pokażę, bo <clears throat> patrz, tutaj nie ma wlotu powietrza, więc jest zaślepione, nie? Tutaj.
Mhm.
A we włoskim motocyklu albo japońskim, nawet jakby tu nie było wlotu powietrza, nie? To i tak byłoby otwarte, żeby było, że niby jest wlot powietrza.
No.
Taka ciekawostka.
Tutaj mam akcesoryjny wydech, który jeszcze Ty zakładałeś. Bardzo mi się podoba.
Fajnie brzmi.
Ten, gdy się odpala motocykl, brzmi średnio.
To tak średnio, tak, nie?
Tak jak tutaj odpaliłem, ale jak już wyjechałem, to bardzo porównywalny z tym.
Ale jak już jedziesz, to jest nieźle.
Nie wiem, jak jeździliśmy.
Ten jest, jak jeździłem razem z tobą, to ten jest przyjemniejszy. Tylko on jeździ na DB Killerze. I on jest przyjemniejszy i generalnie nie wiem, czy bym wydał teraz 4,5 tysiąca złotych, bo pewnie wolałbym do kufrów dołożyć, ale jak już bym miał zmieniać, to bym zmienił na taki. Fajny jest. Nie jest głośny, a jest przyjemny.
To, co mi się jeszcze podoba w tym motocyklu, tylko że jadąc na nim ja tego nie widzę, to podświetlone kierunkowskazy.
A to z przodu, no.
Ale to już kwestie estetyczne i tak ich nie widzę. Dopiero jak jedziesz za mną, jak widzę cię. Najczęściej cię widzę w lusterku.
No tak.
<laughs> Ale to dlatego, że to ja zazwyczaj mam nawigację po prostu, a ty jeszcze się uchwytu nie dorobiłeś.
<clears throat> Biedni youtuberzy są, no co ci powiem, no.
To te podświetlone kierunkowskazy fajnie wyglądają. No i przyznam, że myślałem, że nie będzie aż tak wysoki, ale jest fajny, fajny, wysoki.
No. Czyli jest parę różnic. Marcin, myślę, że podkreślił też te różnice, które ja zauważyłem, te najważniejsze różnice. Czyli jakby to nie jest kompletnie inny motocykl, ale po prostu wiele elementów w nim poprawili, że są trochę fajniejsze. W sumie podobnie jak było w Africe Twin, że 1000 był spoko, a 1100 jest po prostu w kilku aspektach lepszy. I tu myślę, że to jest dokładnie to samo, nie?
Znaczy, myślę, że na tym polega lifting, że to nie jest rewolucja, tylko delikatna ewolucja.
Ewolucja, ale w dobrą stronę, nie?
Tak, podkreśla, że jednak myślę, że Triumph słucha klientów, użytkowników, aczkolwiek tutaj też wieje ciepłem po nogach.
No
Do 50 na godzinę, nawet przy 20 paru stopniach.
tego tak łatwo nie zmienią.
Widziałem jakieś dokładki od kolegów, tam przyjaciół zza Wielkiej Wody, można coś tam nabyć. Takie specjalne adaptery, które trochę ten strumień powietrza kierują na bok.
Rozbijają.
Nie wiem, jak to działa, widziałem, że gdzieś tam na forach dedykowanych Triumphowi się tym dzielili linkami do tego, ale żadnego użytkownika nie znam.
Trzeba przetestować. No to zależy od wysokości, bo na przykład jak ja jestem niższy, to mam dalej kolana, ja tego aż tak bardzo nie czuję. Więc to też tam gdzieś wspominałem o tym. No dobra, myślę, że ten materiał Wam się spodoba. Fajnie, że są odczucia nie tylko jednej osoby, na tym mi bardzo zależało. I dajcie nam znać w komentarzach też, jakie inne motocykle chcielibyście zobaczyć, takie właśnie porównanie być może. I spróbujemy coś takiego zrobić. I widzimy się w kolejnych filmach.